Witam serdecznie, moi drodzy. Zrobimy czytanie dla bliźniaczych płomieni. Zobaczymy energię na najbliższy czas. No i przypominam, że czytanie jest ogólne, nie musi rezonować z każdym z Was. Jest Was dużo na kanale, nie ma nawet takiej możliwości, dlatego jeśli macie ochotę, zapraszam do czytań prywatnych. Wykonuję czytania z odpowiedziami na Wasze pytania, czytania partnerskie, lustra uczuć, czytania tygodniowe, roczne, miesięczne, jakie tylko macie ochotę, oraz nowość, tarotowy portret partnerski w oparciu o numerologię Arkana Wielkie. Sprawdzam, kim byliście w poprzednim wcieleniu, czy jest to relacja faktycznie bratnich dusz, bliźniaczych płomieni, czy karmiczna, co macie do przepracowania i jaka jest droga Waszych dusz. Także, kochani, zapraszam. Zapraszam też po bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. W dziale karty posty zamieściłam zdjęcia z opisami, także przeczytajcie sobie o ich działaniu, dobierzcie odpowiedni dla siebie, tak żeby Was chronił jak osobisty talizman. I zobaczmy, kochani, energię na najbliższy czas, bliźniacze płomienie. Jeśli czujecie, że macie do czynienia z taką właśnie energią, taką relacją, to czytanie będzie dla Was. I zobaczmy. Faktycznie dużo ognia. Same buławy tutaj, kochani. No, wybijają się na pierwszy plan, więc ewidentnie energię bliźniaków tutaj ściągnęłam. Zobaczmy, co te karty chcą nam przekazać. Tutaj, kochani, powiem tak, jeżeli chodzi o Waszą energię, zaczynając od mężczyzny, rycerz buław, dziesiątka buław, as buław, dziewiątka buław, no same buławy. Tutaj mamy silny impuls, mężczyzna czuje namiętność, pociąg fizyczny, on chce działać szybko, wchodzi w relację bardzo intensywnie, z ogniem, z pasją, ale on bywa niestabilny. Tutaj widzę, że on czuje ciężar, może mieć zobowiązania, może czuć presję, ma poczucie odpowiedzialności albo wewnętrzne przeciążenie. To może być ktoś, kto ma już jakąś relację, związek. Wy się spotkaliście, czujecie silne przyciąganie, ale z jakichś względów nie możecie być teraz razem. W jego sercu as buław, tak? Ja widzę, że między wami jest prawdziwa iskra duszy. Tu jest nowy początek, silne przyciąganie seksualno-duchowe. No i dziewiątka buław, która pokazuje, że on jednak jest w trybie obrony. On jest zraniony, ostrożny, nie do końca gotowy się odsłonić. Więc albo jest to ktoś w związku małżeńskim, w takiej stałej relacji, albo ktoś, kto dopiero właśnie wychodzi z takiego związku lub niedawno wyszedł, jest poraniony i boi się zaangażowania, boi się ponownie zaufać. I widzę, że on jest w konflikcie między pragnieniem a lękiem.
Bardzo chce, ale boi się, że to go spali, tak? Albo że nie udźwignie intensywności waszej więzi. Przy tobie, moja droga, ósemka buław, mag, piątka mieczy, gwiazda. Ósemka buław pokazuje szybki rozwój wydarzeń. Tu będzie u was komunikacja, przyspieszenie. Ty możesz inicjować kontakt albo energetycznie popychać te relacje do przodu, myśląc o nim, manifestując, tak, afirmując. Masz bardzo silną moc manifestacji. Ty świadomie lub nie przyciągasz te relacje. Jesteś bardziej świadoma duchowego wymiaru tej więzi niż on. Natomiast w sercu masz konflikt. Tu jest walka ego, poczucie wygranej, która no niestety boli. Tu są możliwe nieporozumienia pomiędzy wami i takie zranienia słowne. Karta gwiazdy pokazuje głęboką nadzieję i duchowe połączenie. Wy uzdrawiacie tutaj karmę. Ty widzisz w tej relacji sens duchowy. Nawet jeśli to boli, wierzysz, że to coś większego, głębszego, tak? Co się wydarzy w najbliższym czasie? Ja tu widzę impuls nowego otwarcia. Możliwa jest pomiędzy wami rozmowa, takie spotkanie i wyznanie uczuć. Otworzycie się na siebie. Natomiast równocześnie wyjdą na wierzch zmęczenia i stare rany. Możliwa jest również konfrontacja słowna, gdzie ktoś z was będzie chciał mieć rację. Tutaj przed wami bardzo intensywny, dynamiczny czas, dużo ognia, dużo emocji, dużo pasji i namiętności. Jaka jest zatem wasza droga dusz? Ja uważam, patrząc na karty, że jest to relacja transformacyjna. Tu jest dużo ognia, mamy dużo buław i to pokazuje, że to połączenie ma was obudzić, niekoniecznie od razu uspokoić. Wasze lekcje do przepracowania. Tutaj mężczyzna musi nauczyć się odpowiedzialnej miłości i nie uciekać przed głębią. Ty, kochana, nauczyć się musisz walki o miłość kosztem siebie, w sensie nie walczyć o miłość kosztem siebie, tak? Bo ty walczysz. Odpuść przede wszystkim kontrolę, bo to jest droga przejścia z ego do czystej wiary i uzdrowienia. Po co się spotkaliście? No aha, i tu właśnie mamy. Po co się spotkaliście? Przy tych buławach uważam, aby rozpalić w sobie nową energię życia, bo wy się znacie z poprzedniego wcielenia. Żeby przepracować stare wzorce przeciążenia i walki. I oboje musicie nauczyć się, że miłość to nie jest bitwa, to jest współtworzenie. To może być lekcja karmiczna, która aktywuje głębokie rany, ale właśnie po to, żeby je uleczyć. Czy u Was w relacji będzie spełnienie i połączenie? Powiem tak, potencjał jest ogromny, ale spełnienie zależy od tego, czy mężczyzna zrzuci swoje ciężary i przestanie się bronić, a Ty przestaniesz walczyć i zaufasz procesowi. Jeżeli oboje przejdziecie przez etap konfliktu i nie będziecie uciekać, możliwe jest duchowe połączenie i nowy początek. Restart. Jeżeli nie, to wasza relacja może być etapem przebudzenia, ale nie finalnym związkiem.
Najmocniejsza karta w tym układzie to gwiazda, bo ona mówi, że ta relacja ma sens duchowy, nawet jeśli forma nie będzie taka, jak oczekuje ego, tak? <sighs> Więc tutaj faktycznie tak to wygląda. No dobrze, to dopowiedzmy sobie, czy jest tu ktoś trzeci. Król buław, księżniczka pentakli. Jeśli chodzi o energię osoby trzeciej, tak jak nam wcześniej tutaj karty mogły zasugerować, to powiem tak. Król buław bardzo często pokazuje realną, konkretną osobę, a nie tylko flirt czy fantazję, więc obok ta księżniczka pentakli też nam wskazuje na coś, co rozwija się powoli, daje poczucie bezpieczeństwa, tak? Tutaj widzę młodszą osobę, kogoś bardziej ziemskiego, mniej dramatycznego niż relacja bliźniacza. I są trzy możliwe scenariusze, bo energia jest wyraźna. Jest ktoś trzeci w polu tego mężczyzny. Natomiast tak, król buław może pokazywać jego jako mężczyznę w relacji z kimś stabilnym, czyli to mogłaby być relacja spokojniejsza, bardziej życiowa, mniej duchowo intensywna, czyli taka no relacja, gdzie ktoś ma z kimś jakąś karmę też, tak? On może być w dwóch energiach, to jest druga taka możliwość, bo król buław to pokazuje nam jego dojrzałe, ogniste ja wobec ciebie. A tutaj księżniczka pentakli, jego ostrożność i powolne budowanie czegoś w realnym świecie, tak? I wtedy nie chodziłoby o osobę trzecią, tylko o to, że on próbuje coś budować bezpiecznie i powoli. No i mamy trzecią opcję, czyli osoba trzecia jako kontrast. Jeżeli jest ktoś trzeci, to nie wygląda to na wielką namiętność, raczej taką relację praktyczną. Możliwe, że z rozsądku, może zawodową, może kogoś z pracy. W porównaniu do waszego układu ta energia osoby trzeciej jest dużo spokojniejsza, bardziej ziemska, mniej przeznaczeniowa. I to mi wygląda na bezpieczeństwo kontra ogień duszy, tak? Czyli stabilność i transformacja. On może być w jakiejś relacji, związku, ale to nie jest tak mocne, silne połączenie ogniste jak u was. Czy ta osoba może być zagrożeniem dla was? Jeśli to bliźniaczy płomień, to taka osoba trzecia często pojawia się jako test. I też mężczyzna ucieka przed intensywnością, którą tutaj macie w inną relację, bo się po prostu boi tego ognia, tak? Tu jest próba wybrania łatwiejszej drogi, ale król buław nie wygląda na mężczyznę, który chce żyć półśrodkami, więc prędzej czy później on wszystko będzie transformował, tak? On będzie wszystko transformował i przepracowywał. Jeżeli nie macie kontaktu, to ja sprawdzę, co ten mężczyzna chciałby ci powiedzieć. Czasem chce wrócić, a czasem zniknąć. Chciałem tylko ciała, teraz wiem, że chciałem ciebie. U was musiała być intensywna energia seksualna i tu ma huśtawkę teraz ten mężczyzna. Chcę porozmawiać, nie gniewam się. Może go odcięłaś?
Bariera. Szukałem bliskości, ale nie potrafiłem się otworzyć. Jakie szczere wyznanie. Nie nasyciłem się tobą, odszedłem głodny. No, tu jest bardzo silne przyciąganie. Wy macie bardzo mocną energię właśnie bliźniaczych płomieni. Nawet jeśli zapukasz, już nie otworzę. Troszkę się boi. On buduje zamki z piasku, ten mężczyzna. Nie odpowiadam, bo nie umiem już nic powiedzieć. On zamknął się w sobie. Może być tak, że ty piszesz do niego jakieś wiadomości albo kiedyś coś wysłałaś, a on nie odpisał, dlatego że po prostu nie wie, co ma powiedzieć, tak? Raz go przyciągasz, raz go odpychasz i on się po prostu boi intensywności tej relacji. No, typowe bliźniacze płomienie, kochani. Tak to właśnie wygląda, więc jest silne przyciąganie. Często właśnie mężczyzna się tego boi, ucieka, bo jest zbyt mocny ogień i on może sparzyć. Ale tak jak mówię, no tutaj w najbliższym czasie dojdzie do jakiejś rozmowy, konfrontacji, tylko właśnie pytanie, czy wy się na siebie otworzycie, czy zamkniecie te relacje. Ja Was zapraszam do czytań prywatnych, sprawdzimy, co w trawie piszczy. Wszystkiego dobrego i pozdrawiam.